Wystartowało. Witam Was, moi drodzy, odpalam światło. Miałem zrobić odcinek na inny temat, no ale niestety znów wywołany zostałem do tablicy w Bawolim Echo, więc jedziemy z tematem. Cóż, nie wiem, ktoś, kto oglądał poprzednie odcinki Bawolego Echa, ten z pewnością kojarzy arcydzbanowy artykuł, który nazywał się Zimokalipsa i ciepłobójstwo. Serio, było coś takiego. Ja nagrywałem materiał na ten temat rok temu. Oczywiście ten artykuł zniknął, ale też magią Bawolego Echa jest to, że to nie zniknęło u nas. Faktycznie był taki artykuł, który po prostu no wtedy totalnie wyśmialiśmy, no bo same tytuły nawiązywały do słów, których nie będę używał, ale które no jasno wskazywały na bójstwo i apokalipsa. Słuchajcie, dawno nie było o nich słychać, to znaczy Planeta.pl gdzieś tam w swoich odmętach się kisiła i na nowo wypluła artykuł, który teraz, nie wiem, po części pobił to, co było ostatnio, chociaż wtedy był problem z tytułem, natomiast teraz to jest problem z logiką, to znaczy z logiką może do końca nie, ale generalnie to jasno wskazuje, że no idąc tym śladem, zresztą zobaczcie sami. Ogromny atak zimy u naszego sąsiada. Czy to znak dla Polski? Ze znakiem zapytania pisze dla odmiany, już nie pisze pan Wojciech, tylko dla odmiany pisze pani Alicja Krauzowicz. Posługuje się nazwiskiem, ponieważ tutaj pani się pod tym artykułem też podpisała. Czytamy: śnieżyca i silne mrozy. No i mamy zdjęcie już, które jasno wskazuje, że gdzieś tutaj u naszych sąsiadów śnieg jest. No i pytanie, kiedy ten śnieg pojawi się w Polsce? Czytamy, mimo że wciąż mamy wrzesień, to u naszego sąsiada zima trwa już w pełni. No i tak się zastanawiam w tym artykule, o którego sąsiada mowy, o którym sąsiedzie mowa. Termometry wskazują tam nawet 15 stopni poniżej zera, a oprócz tego spadło aż pół metra śniegu. Czy oznacza to, że i w naszym kraju zima będzie wczesna i sroga? Wyjaśniamy. No i tak się zastanawiam, gdzie ten nasz, kurczę, no, gdzie ten sąsiad, u którego sąsiada, gdzie ta zima jest, nie? No przecież wiadomo, jakich mamy sąsiadów. No i właśnie to mnie oświeciło. Zobaczcie. Czytamy. Atak zimy u naszego sąsiada. Mamy dopiero wrzesień, a u jednego z naszych sąsiadów nadszedł pierwszy intensywny atak zimy. Mieszkańcy Syberii, bo to właśnie o tym miejscu mowa. <laughs> O tym miejscu mowa. Powitali duże ilości śniegu oraz ogromne mrozy. Media na całym świecie podają informacje o tym wydarzeniu, gdyż takie widoki w tym okresie są dosyć niecodziennym zjawiskiem. Tak, pierwsza podstawowa rzecz. Logika faktycznie mówi, że no to jest sąsiad, bo tak, my graniczymy z Królewcem bądź obwodem kaliningradzkim, ale nomenklatura teraz jest taka, że to jest Królewiec, która jest eksklawą rosyjską, więc technicznie graniczymy z Rosją. A że cóż, Syberia jest w Rosji i tam pojawił się śnieg, no to śnieg jest u naszego sąsiada. Oczywiście w tytule pani Alicja nie napisała, że ogromny atak zimy w Rosji bądź ogromny atak zimy na Syberii, czy to znak dla Polski? Nie, tylko trzeba było u naszego sąsiada, nawet nie napisała którego. No bo co musisz zrobić, mój drogi czytelniku? Musisz kliknąć w artykuł, żeby pod reklamami, które się pojawią, zaraz zobaczymy, ile reklam tutaj zostało wstawionych. Odświeżmy sobie. Żeby pod jedną reklamą, która tu się u góry wyświetli, tak, która już się ładuje, pod następnie drugą wyświetlającą się reklamą i następnie pod trzecią reklamą i następnie czwartą reklamą praktycznie przeczytać, że chodzi o Syberię, a nie o bliskiego sąsiada Polski, bo tytuł jasno wskazuje, że chodzi o bliskiego sąsiada z Polski. Moi drodzy, idąc tym tropem dalej, możemy powiedzieć sobie, że we Francji mamy minus 40 stopni Celsjusza, bo na tej mapie, jeżeli weźmiemy sobie Francję i idąc tym torem, tym tropem logicznym, dobierzemy do niej wszystkie terytoria zależne od Francji, no to możemy sobie stwierdzić, że słuchajcie, na francuskich terytoriach południowych i antarktycznych mamy temperaturę minus 40 stopni, więc w Europie technicznie mamy minus 40 stopni. Może inaczej, w kraju, w Europie mamy minus 40 stopni. Tak? Serio? W tym tropem teraz podążamy? Już takie fikołki robimy, żeby po prostu ludzi tutaj ściągnąć do artykułów? Naprawdę? To jest po prostu żałosne. To co robią, to jest po prostu żałosne. No, ale tutaj bardzo fajnie, bo tym artykułem zajął się oczywiście portal Streszczam clickbaitowe artykuły, żebyś nie musiał klikać. Robią oni bardzo dobrą robotę. Dziękuję im za to. Naprawdę, jeżeli chcecie zobaczyć, jak działają mechanizmy clickbaitów, to Wejdźcie na ich fanpage'a, każda osoba, która dołącza, to też rozwija ten ruch, więc naprawdę warto też te materiały sprawdzać. O ile na samej stronie Twojej pogody, bo tam Twoja pogoda też to napisała, ale na samej stronie planety jest to tak w miarę sensownie ogarnięte, to znaczy widzisz od razu, że coś nie gra i szybko możesz przewinąć. O tyle na telefonie, z którego tutaj screen jest, czyli z aplikacji MSN, po prostu widać to w ten sposób. Ogromny atak zimy u naszego sąsiada, czy to znak dla Polski? Mamy zdjęcie ze śniegiem i na dole powtórka. Nie wiemy, to czytelnik nie wie zupełnie, że chodzi o Syberię. Nawet nie jest pewny, czy chodzi o Rosję, więc to jest totalna manipulacja po to, żeby taka osoba kliknęła. Pamiętajcie, że w takich stronach gdzieś są, w takich agregatorach miejsca, gdzie można zgłaszać takie manipulacje i zgłaszać takie po prostu tytuły wrzucające w błąd, wprowadzające ludzi w błąd. To jest po prostu no, tragikomiczne. Jest to, no tak jak mówię, tak jak tutaj też piszę, streszczam clickbaitowe, Syberia nie jest sąsiadem Polski. Chodzi o fakt, że jest rosyjska, a dzięki Królewcowi graniczymy z Rosją, chociaż dokładniej rzecz biorąc z rosyjską eksklawą tylko i wyłącznie. Na Syberii to już jest dosyć standardowa sytuacja, że temperatury w północnych regionach Syberii zaczynają spadać, zaczyna się tam pojawiać śnieg. I to jest chyba oczywiście. No i teraz, co jest najważniejsze, wracamy do tego artykułu. Czy to znak dla Polski? Zostało zadane pytanie. No i czytamy sobie, szukamy gdzieś tam na dole reszty tego artykułu. Mamy informację, że w Norylsku spadł ten śnieg, no ale szukamy dalej informacji. Generalnie czytamy, że gdzieś tutaj na dole to nie ma żadnego wpływu. Słuchajcie, no akcja była, słuchajcie, ale nie ma żadnego wpływu w Polsce. Więc no generalnie przeczytaliśmy cały artykuł tylko po to, żeby się dowiedzieć, że w sumie chodziło o Syberię i że to nie ma żadnego wpływu w Polsce. To znaczy to, że tam pada śnieg, to u nas raczej śnieg we wrześniu nie wpadnie. Czytamy, czy Polska będzie następna. W przeszłości zdarzały się również wczesne ataki zimy, choć dziś są to rzadkie przypadki, chyba że nastąpi znaczne ochłodzenie. No i cóż, no i to tak naprawdę wszystko. No i szukamy, skąd to źródło jest. No i fajnie by było oznaczyć autora tego źródła, chociażby, bo w tym wypadku chyba Twoją pogodę, no bo źródło to jest planeta.pl i WX Charts, no ale to tak dziwnie ten artykuł jest wzorowany, słuchajcie, z Z Twojej pogody, bo na Twojej pogodzie, szukając artykułów, znalazłem artykuł. U naszego sąsiada prawdziwa zima, masy śniegu i tęgi mróz. Tutaj, o, proszę bardzo, wejdźmy sobie w ten artykuł. No i mamy pierwszy poważny atak zimy na Syberii. Mimo że zaczęła się dopiero druga połowa września, to jednak już leży pół metra śniegu, a termometry wskazują minus 15 stopni. Plus taki, że tutaj chociaż w nagłówku dali o tym, że chodzi o Syberię, nie o Polskę. Więc jak widzicie, dzieje się dużo. Jak widzicie, trzeba takie rzeczy piętnować, trzeba o takich rzeczach rozmawiać. Co wy sądzicie o takich manipulacjach w tytule? Czy to jest przejść na porządku dziennym, czy jednak trzeba to atakować? Dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.